Że aż chce się powiedzieć, no k***a w końcu.
Look at you. So adorable.
Bo w końcu Thunderbolts jest filmem piątej fazy Marvela, który da się na spokojnie obejrzeć. Mało co tutaj razi w oczy i wszystko jest przemyślane. I nie żartuję. No i oczywiście nic mnie tutaj aż tak bardzo nie triggeruje, jak to było w przypadku Kapitana Ameryki. W prawym górnym rogu będziecie mieć pewnie odnośnik do mojej opinii, gdzie no poznęcałem się nad tym filmem. Też oczywiście nie jest to dno dna jak chyba najgorszy film w historii MCU, czyli Ant-Man Quantumania. I fakt, w piątej fazie no nie mieliśmy samych takich, wiecie, główien, że tak to ujmę, bo była na przykład trzecia część Strażników Galaktyki, która mi się podobała, dałem temu filmowi 8 na 10, ale było to też, no, w bardzo dużej mierze granie na nostalgii, na słodkich zwierzątkach. Ogólnie tamten film był dobry, był bardzo no, robiony pod komediówkę i tak samo drugi film w sumie tej fazy, który mi się jakkolwiek podobał, czyli Deadpool i Wolverine. Uważam, że to był dobry film, też dałem chyba 7 na 10, już nawet nie pamiętam. Thunderbolts w końcu powróciło do tego, że filmy Marvela nie są dobre, bo są zjadliwe, tylko są dobre, bo są dobre. I właśnie kiedy ten film wychodził już chyba ponad miesiąc temu, tak mi się wydaje, to widziałem ocenę, jakie on dostawał i byłem troszkę zdziwiony. Myślałem na początku, że to może być, wiecie, wyrobione bardziej pod publikę, że wiadomo, większości się to podoba, więc jest ten film po prostu hypowany. Słyszałem niektóre recenzje, że ten film jest po prostu średni w niektórych miejscach, więc chciałem się na własną rękę przekonać. No i się przekonałem i po prostu uważam, że w końcu, no może nie, że jest światełko w tunelu dla Marvela, no bo jeden wyjątek od reguły oczywiście tej reguły nie potwierdza, no ale po prostu ten film jest dobry. A jeszcze tak mała dygresja, jakby ktoś się zastanawiał, czy będzie u mnie coś odnośnie Ironheart, nawet nie wiem. Nie, jakby obejrzałem pół godziny tego pierwszego odcinka i nie dałem rady. Jakby seriale Marvela nie są dla mnie kompletnie, są po prostu nudne. <laughs> Nudne, rozwleczone, robione w formie filmu. Nie obejrzałem ani Agatha All Alone, ani She-Hulka i po prostu od tego momentu, jak wyszedł She-Hulk, nie oglądam już raczej żadnych seriali, chociaż obejrzałem drugi sezon Lokiego i Secret War. Na Lokim się poniekąd nie zawiodłem, na Secret War się bardzo zawiodłem i już po prostu mam dość. A Ironheart tylko potwierdziło to, że nie mam co do tego po prostu cierpliwości. I fakt, ma ten serial bardzo dobre opinie nawet jak na serial Marvela, ale nie mam siły na to. Więc gdybym miał jakoś opisać Thunderbolts, to opisałbym, że jest to film, w którym bierzemy poboczne postacie z poprzednich jakichś filmów, niekoniecznie je musimy kojarzyć i robimy z nich po prostu grupę bohaterów, w cudzysłowie bohaterów. I jakby co, to przygotowałem sobie listę postaci, bo ja nie pamiętam nigdy imion, ale zaczynając, no to naszą taką jakby główną bohaterką tej opowieści jest Yelena Belova, czyli chyba w cudzysłowie siostra Czarnej Wdowy, bo ja w końcu nie pamiętam, czy one były spokrewnione krwią, czy one były po prostu, nazywały siebie siostrami, tak samo jak Yelena nazywa Red Guardiana swoim ojcem, ale tak naprawdę jest to po prostu taki adoptowany jej ojciec. Nie pamiętam już Czarnej Wdowy, no ale oczywiście w tym filmie jakby kontynuuje się jej wątek na takiej zasadzie, że no ma ona deprechę po prostu po śmierci swojej siostry Czarnej Wdowy w finale Avengers Koniec Gry, o ile się nie mylę, to chyba było jeszcze w tym filmie, a nie w Wojnie Bez Granic, już nie pamiętam, jakby to już było chyba ponad 6 lat temu, więc no, u nas to już jest taka, wiecie, czwarta woda po kisielu, kiedy to było, ale jednak w tej postaci dalej to jest skumulowane, no bo wcześniej w sumie tak bardzo na ekranie nie widzieliśmy. Więc ona jest tutaj właśnie poniekąd tą główną bohaterką, jest takim jakby czynnikiem zapalnym, który popycha fabułę w jakimś stopniu dalej i jakby cały w ogóle wątek tego filmu skupia się wokół właśnie takich tematów typu sens życia i tym podobne, na czym też ona bardzo się tutaj rozważa, ale oczywiście nie będzie tutaj spoilerów, żeby nie było. I właśnie za to też ten film u mnie od razu zaplusował, że oczywiście jest tutaj troszeczkę humoru, chociaż bardziej idziemy w stronę w niektórych scenach czarnego humoru, ale ten film traktuje siebie poważnie, wiecie, nie są to Strażnicy Galaktyki czy Deadpool i Wolverine, gdzie fabuła se idzie tokiem bardziej takim zabawnym, nie, tutaj po prostu mamy bardzo poważnie narzucone światło fabularne i się tego trzymamy. Oczywiście wiadomo, są aspekty, jak powiedziałem, komediowe, bardziej czarne i to mnie urzekło w tym filmie, w sensie, znaczy urzekło, to mi się bardziej spodobało, że odeszli oni od, wiecie, takiego ha ha ha, superbohaterowie, ha ha ha, wiadomo, tylko im to wyszło. I oczywiście wyszło mi to bardziej niż w Kapitanie Ameryce, bo tam to kompletnie miałem wywalone w to, tutaj bardziej mi zależało na tym, jak oni ukazali właśnie taką mroczność tego filmu. Może głównie przez to, że jakoś bardziej obchodziło mnie główne postacie niż w Kapitanie Ameryce. Możliwe. Idąc dalej, mamy naszego starego zimowego żołnierza, czyli Bucky'ego Barnesa, którego no kto nie zna, jakby ktokolwiek oglądał poprzednich nie filmy Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz na przykład, w którym się pojawia, czy jakieś inne produkcje, no to go kojarzy na pewno. No i tutaj w sumie jest tą samą postacią, nawet nam go nie przedstawiają w głębszy sposób, no bo po co, każdy go pamięta, zna, kojarzy. A jeśli nie, no to zapraszam do poprzednich filmów serii Kapitan Ameryka, bo je warto obejrzeć, jakby Zimowy Żołnierz i Wojna Bohaterów. Polecam. Dalej w sumie jak już jesteśmy przy Zimowym Żołnierzu, to może opowiem o głównej pani z Wolki. Pani z Wolki? <laughs> Zostańmy pani z Wolki, niech będzie pani z Wolki, czyli Valentina Allegra de Fontaine, jak to ona lubi określać, D jest ważne. Jest to naprawdę dobry złol, w sensie, mówię znowu, nie jest to złol typu haha, ja chcę zniszczyć świat, bo chcę nim rządzić. Nie, to jest po prostu złol typu, bo w sumie też nie powiedziałem właśnie, na czym się skupia głównie jej rola, to jakby jej rola jest tego, że ona chce oczywiście w taki bardzo The Boys sposób, kto nie oglądał The Boys, to ja To szybko wytłumaczę, że ona chce zrobić jakby superbohaterów, na których będzie mogła oczywiście zbijać jakiś tam hajs. No bo nie ma Avengersów, więc ona chce tych Avengersów po prostu od nowa założyć. I tyle mogę w sumie na jej temat powiedzieć. Bardzo dobrze zagrana postać. I mówię, jest to taki bardziej antagonista z cyklu, że ona no jest zła, ale w taki normalny sposób, a nie, że ha, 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 ja wam zniszczę świat, będę nim rządził. <laughs> Dalej możesz trochę szybciej, bo tutaj w sumie się nie będę rozgadywał. Red Guardian Alexis Chotakow, nie umiem tego przeczytać. Był w Czarnej Wdowie, czyli adoptowany ojciec Czarnej Wdowy oraz właśnie tutaj Jeleny. Dużo tu nie robi, w sumie nie wiem, co o nim <laughs> powiedzieć, przejdźmy dalej. Znowu kolejna postać, którą dodam tak na szybko, czyli duch Ava Star. To jest akurat największy minus tego filmu, bo ona jakby chyba się też pojawiała w Czarnej Wdowie, albo nie pamiętam gdzie się pojawiała, ale jakby jej rola w tym filmie nie istnieje, w sensie, że ona w żaden sposób nie ewoluuje, w żaden sposób nie jest ważna dla historii. To jest chyba taki największy minus tego filmu. Nie podobało mi się, jak jej postać była zaprezentowana i w jaki sposób była prowadzona po prostu. Nic nie wnosiła kompletnie. I już tak poniekąd zamykając rubrykę, to mamy jeszcze USC Agent John Walker, czy jakby to można było powiedzieć stary Kapitan Ameryka, czyli drugi Kapitan Ameryka, który nie jest Kapitanem Ameryką, bo nie umiał być Kapitanem Ameryką. Jakby streściłem wam teraz Falcona i Zimowego Żołnierza i bardzo dobrze, nie oglądajcie tego serialu, to było bardzo złe, to było bardzo złe i niepotrzebne. Ogólnie on był wybrany na zastępcę Kapitana Ameryki, ale skrócił jednego człowieka o życie i nie jest finalnie tym Kapitanem Ameryką, tylko tym Kapitanem Ameryką jest, nawet nie pamiętam, jak on się nazywał, obejrzcie sobie jeszcze raz tą opinię, <laughs> to będziecie wiedzieć, jak on się nazywał. Wilson chyba, już nawet nie pamiętam. No i ta postać ma jakikolwiek wątek w tym filmie, to mogę powiedzieć i dodaje mu to trochę charakteru. I na koniec mamy jeszcze Boba. Po prostu Boba. No i w sumie to tyle z głównych bohaterów. Powiedziałem, są to takie osoby, które gdzieś tam znamy, widzieliśmy, albo nie znamy, jak na przykład właśnie tego ducha, tą Avę Star, nie kojarzyłem jej kompletnie. Innych kojarzyłem gdzieś tam z wyglądu, z innych rzeczy. I po prostu stworzono z tego Thunderboltsy. Tak jak już powiedziałem, fabuła filmu mi się podobała. Była trochę taka mroczniejsza, skupiająca się na takich tematach egzystencjalnych, nieegzystencjalnych. I jest to bardzo dobry motyw, jak jest zaprezentowany. Zresztą właśnie taka czarność życia jest nawet głównym motywem. Blink, blink. Obejrzycie, zobaczycie. Więc to jest dobre. Zdjęcia też są dobre. CGI przynajmniej ja nie zauważyłem. Ewentualnie po prostu było tak dobrze zrobione, a nie jak w Kapitanie Ameryce. Będę jeździł po tym Kapitanie Ameryce, ale tam po prostu CGI to mnie raziło w oczy. Tutaj nawet go nie widziałem, więc na plus.
Muzyka, no oczywiście gdzieś tam jest, ale kto by na to zwracał uwagę w takich filmach. No i też dobrze zagrane postacie. Wydaje mi się, że tutaj mogę to przyznać. Więc bardzo zła faza w historii Marvela zakończyła się spoko, dobrze, bardzo dobry, udany film. Zobaczymy, jaka będzie Fantastyczna Czwórka, która zacznie szóstą fazę i ona wychodzi już chyba w tym tygodniu. Pożyjemy, zobaczymy, co dalej Marvel tu wymyśli, chociaż ja się boję o Avengers Doomsday, bo ten film albo będzie gniotem, albo będzie super dobry, nie będzie nic pomiędzy raczej, więc pożyjemy, zobaczymy. Więc myślę, że będę dzisiaj hojny, jako że ten film naprawdę mi się tak podobał, dobrze mi się go oglądało i w ogóle to myślę, że Thunderbolts dostaną ode mnie 9 na 10. Mi się ten film podobał, dobrze mi się to oglądało i go nagradzam, bo naprawdę przy tej całej fazie to trzeba aż po prostu zachować w czoło i dziękować, że taki film powstał. Ale cóż, piszcie oczywiście w komentarzach waszą opinię na temat filmu, jeśli go jeszcze nie obejrzeliście, to polecam obejrzeć. Na pewno jest to trochę taki odpoczynek od złych filmów Marvela, więc polecam obejrzeć. Zapraszam was do moich socjali w opisie oraz dodania łapki w górę, subskrypcji i co? I do zobaczenia. Tak więc trzymajcie się i pa pa. I oby Fantastyczna Czwórka nie okazała się gównem. Życzę wam tego.